Cześć, witajcie w nowym filmie. Świat jest pełen zarówno fascynujących, jak i tajemniczych miejsc, a w niektórych przypadkach znajdujemy rzeczy, które ciężko wytłumaczyć. Dzisiaj pokażemy Wam 10 z nich. Weźcie coś do jedzenia i picia i bawcie się dobrze, oglądając ten ciekawy film. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Morze Sargassowe to odizolowany obszar w północnej części Oceanu Atlantyckiego, otoczony przez kilka prądów oceanicznych. Prąd równikowy na południu, prąd zatokowy na zachodzie i prąd kanaryjski od wschodu. W pobliżu znajduje się również dobrze znany Trójkąt Bermudzki. Tajemniczości Morzu Sargassowemu dodaje fakt, że nie posiada ono wybrzeża. Dlatego też nazywane jest również Morzem Niewidzialnym. Większość mórz na świecie ma granice lądowe, ale Morze Sargassowe jest jedynym morzem na świecie, które ich nie ma. Krąży również kilka opowieści, że statki mogą łatwo utknąć w tutejszych wodorostach. Te wodorosty są rodzime i nazywają się gronorosty. Obszar ten jest również unikalnym miejscem lęgowym węgorza europejskiego. Numer 9. Są to jaskinie Guniaju w Dongmenning w Chinach i możecie być zaskoczeni, gdy dowiecie się, że wewnątrz tej jaskini znajduje się obszar, w którym kiedyś mieszkali ludzie. Mówi się, że Guniaju to największa starożytna społeczność zamieszkująca klify w Chinach, obejmująca około 100 km2. Cała formacja składa się ze 117 jaskiń wykutych w skalnej ścianie. Jaskinie te zostały przekształcone w 350 różnych pomieszczeń o różnych rozmiarach. To, co czyni te jaskinie tak tajemniczymi, to fakt, że nie wiemy, kto je zbudował. Nie ma również żadnych dowodów archeologicznych, które można by znaleźć, więc pozostaje to wielką tajemnicą. Jednak niektórzy eksperci uważają, że 1000 lat temu mongolski lud zwany Kumoxi mógł zamieszkiwać te jaskinie i zajęło im to 5 lat, aby je zbudować. Numer 8. Glify z Gosford to kolejne odkrycie, które badacze muszą jeszcze naprawdę rozwikłać. W 1975 roku Alan Dash znalazł egipskie hieroglify w rejonie Kariong w Nowej Południowej Walii w Australii. Rysunki zawierały łodzie, kurczaki, sowy, psy i wiele innych. Co czyni je jeszcze bardziej fascynującymi, to fakt, że na jednym z rysunków można dostrzec egipskiego boga Anubisa. Uważa się więc, że starożytni Egipcjanie znaleźli się na wybrzeżu Australii w wyniku katastrofy statku i że wykonali te rysunki 4,5 tysiąca lat temu. To powinno oznaczać, że Egipcjanie mieszkali tylko w północno-wschodniej Afryce. Jednak to twierdzenie jest odrzucane przez władze i archeologów. Numer 7.
Grobowiec Czerwonej Królowej to niedawne odkrycie, znalezione dopiero w 1994 roku przez meksykańską archeolog Fanny López Jiménez. Odkrycie było przypadkowe, gdyż Jiménez została przydzielona jedynie do przeprowadzenia rutynowej kontroli stopni świątyni. Jednak podczas tej pracy odkryła sekretne komory prowadzące do pomieszczenia, w którym od tysięcy lat spoczywał tajemniczy grobowiec. Wewnątrz znajdowały się szczątki szlachcianki, pokryte trującym czerwonym proszkiem. Tożsamość kobiety nie została do tej pory ustalona, ale z powodu czerwonego proszku badacze nazwali ją Czerwoną Królową. Grobowiec znajduje się w Palenque, wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, uważanym za jedno z największych i najbardziej tajemniczych miejsc starożytnych Majów w Meksyku. Mówi się, że Palenque było jednym z najpotężniejszych miast cywilizacji Majów, rządzonym niegdyś przez króla Pakala. Dlatego też niektórzy badacze uważają, że Czerwona Królowa była żoną króla Pakala. Numer 6. Te doskonale ukształtowane i pasujące do siebie kamienie mogą wydawać się sztuką nowoczesną, ponieważ wszystkie pasują do siebie idealnie jak puzzle, ale bylibyście zaskoczeni, gdybyście wiedzieli, że jest to starożytna struktura Inków, która została podobno zbudowana w XV wieku. Miejsce to znajduje się na północ od miasta Cusco w Peru, na wysokości 3700 metrów. Niektóre z kamieni mają wysokość 8,5 metra i ważą około 200 tysięcy kilogramów. Jak Inkowie zdołali tego dokonać, jest wciąż dla naukowców wielką tajemnicą. Istnieje wiele teorii na temat pochodzenia tego historycznego miejsca Sacsayhuaman. Od użycia luster do wykorzystania promieni słonecznych i połączenia kamieni razem, po teorię o kosmitach, którzy dali Inkom zaawansowaną technologię do budowy kompleksu. Kamienne ściany pokazują również, jak Inkowie studiowali astronomiczne ustawienie Księżyca, Słońca i planet. Numer 5. Angkor Wat w Kambodży to jedno z najbardziej znanych miejsc turystycznych w Azji, które każdego roku odwiedza ponad 2,5 miliona turystów. Miejscowi twierdzą, że świątynie Angkor Wat zostały zbudowane przez bogów i gigantów. Według historyków było to jedno z największych i najbardziej spektakularnych miast na kontynencie, które mogło być domem dla ponad miliona ludzi. Jednak w okresie 1400 roku ludzie opuścili to miejsce z powodu, którego historycy nie są w stanie do tej pory ustalić. Co mogło spowodować, że ludzie opuścili tak dobrze prosperujące miasto? Niektóre teorie mówią, że mogło to być spowodowane zmianami klimatycznymi w okolicy, które spowodowały opuszczenie tego miejsca. Jednak do dziś nie jest to do końca jasne. Numer 4. Laurens O'Toole został kanonizowany przez papieża Honoriusza III w 1225 roku za swoją rolę w promowaniu pokoju podczas inwazji Normanów na Irlandię. Mówi się, że po jego śmierci przy jego grobie wydarzyły się liczne cuda. Jego serce zostało podarowane katedrze Kościoła Chrystusowego w Dublinie. Jednak w marcu 2012 roku zostało ono skradzione. Według różnych opowieści złodziej ukrył się w nocy w katedrze, a następnie zabrał serce. Przez lata prowadzono śledztwo w sprawie kradzieży, aż w końcu odzyskano je w Phoenix Park w 2018 roku.
Złodzieje nie zostali zidentyfikowani, ale twierdzili, że serce przekleło ich i spowodowało choroby u członków ich rodzin. Numer 3. Opierając się na ich użyciu prymitywnych narzędzi, naukowcy uważają, że Neandertalczycy nie byli zbyt inteligentni. Ale badacze odkryli niedawno coś, co może udowodnić coś przeciwnego. Na plaży Zandmotor w Holandii znaleziono kamienne narzędzia ze śladami tego, co wyglądało jak starożytny klej, który został datowany na około 50 tysięcy lat. Naukowcy twierdzą, że musiało ono zostać zmyte przez rzeki Ren lub Moza, a następnie trafiło do Morza Północnego, dzięki czemu klej dobrze się zachował. Według badań klej był wykonany z brzozowej smoły. Wytwarzanie smoły z drewna brzozowego to żmudny proces, który był stosowany już w czasach prehistorycznych. Wymaga starannego planowania i szeregu procesów. Jeśli tak jest, oznacza to, że Neandertalczycy wykonali planowanie i inne kroki, co jest dość skomplikowane, co czyni ich inteligencję o wiele wyższą niż naukowcy zakładali na początku. Numer 2. Manuskrypt z Sybinu to kolejne odkrycie, które sugeruje, że nasi przodkowie osiągnęli więcej niż początkowo sądziliśmy. Napisany w całości w języku niemieckim, ten 450-stronicowy manuskrypt zawiera informacje i projekty zaawansowanych narzędzi i technologii, takich jak paliwo płynne. Jednak najbardziej interesującą treścią są szczegóły dotyczące trzystopniowej rakiety i załogowego lotu rakietowego. Możecie się teraz zastanawiać, co w tym dziwnego. Cóż, jest to dość dziwne, ponieważ mówi się, że manuskrypt ma prawie 500 lat. Według naukowców manuskrypt został rzekomo napisany między 1550 a 1570 rokiem przez inżyniera wojskowego o nazwisku Konrad Haas. Historycy twierdzą, że był on szefem arsenału Cesarstwa Austriackiego, kiedy rządził król Ferdynand I. Nie wiadomo jednak, czy Konrad Haas był w stanie faktycznie zrealizować swoje projekty, ale niektórzy twierdzą, że rakieta rzeczywiście została wystrzelona w Sybinie w 1550 roku. Numer 1. Według wielu archeologów wąwóz Olduvai w Tanzanii jest jednym z najważniejszych odkryć w historii. W 1979 roku został on wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ten długi na 48 km i głęboki na 90 metrów wąwóz zawiera wiele najwcześniejszych dowodów na to, że nasi przodkowie żyli w swoich czasach. Wąwóz został po raz pierwszy odkryty przez Mary Leakey i jej męża Louisa w 1959 roku. Znaleziono tam setki skamieniałych kości i kamiennych narzędzi, datowanych na około 2 miliony lat. Większość z nich to skamieniałości kilku wymarłych rodzajów humanoidów, w tym hominini. Ale znaleziono również skamieniałości zwierząt takich jak lwy, słonie i antylopy. Oznacza to, że nasi ludzcy przodkowie konkurowali z dzikimi drapieżnikami o źródła pożywienia. Na podstawie tych dowodów stwierdza się, że ludzie wyewoluowali w Afryce. Dzisiaj wąwóz Olduvai jest nadal badany i co jakiś czas odkrywane są nowe tajemnice. Co z tej listy wydało Ci się najciekawsze? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę.
Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.